Pani Aniu, szkoła po raz piąty otrzymała pierwsze miejsce w konkursie Solidarna Szkoła, organizowanym przez Fundację Świętego Mikołaja. Co to znaczy być solidarną szkołą?
Tak, to dla nas ogromne szczęście, że szkoła spotkała na swojej drodze, myślę, śmiało mogę powiedzieć, rozwoju takiego Fundacji Świętego Mikołaja, bo to trzeba zacząć, że właśnie od tego się wszystko zaczęło, od pracowników Fundacji Świętego Mikołaja, którzy zaproponowali nam przystąpienie do tego programu. Na początku były takie różne przemyślenia, czy nam się uda, kto nam wpłaci te środki finansowe, tyle wkoło potrzebujących osób, dzieci niepełnosprawnych, chorób, takiego nieszczęścia ludzkiego. I tutaj pojawiają się stypendia. I jeżeli ktoś ma wybrać, wiadomo, że wybierze tą pierwszą opcję. Ale myślę, że ta solidarność w zespole szkół imienia generała Józefa Kustronia to przede wszystkim takie współdziałanie. Wspólne współdziałanie, realizacja wspólnych inicjatyw, podejmowanie takich różnych działań. Tutaj nie mówię tylko o osobach, które są pracownikami, czyli nauczyciele, dyrekcja, uczniowie, ale tutaj liczy się ta solidarność wspólna, czyli wszyscy razem. Ja wiem, że to może nieraz jest tak, że nie są zauważalne te wszystkie osoby, ale my zawsze podkreślamy i chcielibyśmy, żeby ciągle było to podkreślane, że w pojedynkę nic się nie osiągnie. Tutaj jest praca bardzo dużej ilości osób, które są tak, można powiedzieć, nieraz w cieniu, ale my też w odpowiedni sposób zawsze też staramy się do nich nawiązywać, dziękować im, żeby też się poczuli wartościowi, żeby dać im tą energię do działania. To, że ja jestem w zespole szkół koordynatorem stypendialnym, no, daje mi tą możliwość tej współpracy. Nie tylko tutaj na terenie szkoły, ale też z naszymi pracodawcami lokalnymi, stowarzyszeniami, też z tymi fundacjami. Mam to szczęście poznawać tych ludzi, opowiadać o tych programach stypendialnych, czyli ciągle jest to współdziałanie, ta wspólna jak gdyby rzecz i jeden cel do osiągnięcia. Ja może przypomnę taką historię, jak pierwszy raz przyjechaliśmy na galę do Państwa, Solidarna Szkoła, to zajęliśmy wtedy, znaczy w lutym 2017 roku przystąpiliśmy do programu stypendialnego. W grudniu po raz pierwszy byliśmy na gali Solidarnej Szkoły. Mieliśmy wtedy trzecie miejsce. I jak obserwowaliśmy właśnie wtedy jeszcze z dyrektorem Andrzejem Nepelskim, To patrzyliśmy, jakie są sumy. Czyli pierwsze miejsce miało gdzieś tam, jeżeli dobrze pamiętam, 12, drugie 11, my 9 tysięcy. I wtedy pamiętam słowa dyrektora, jak powiedział, to nie są takie kwoty, których byśmy nie mogli osiągnąć. I przyjechałam, potem było taką inspiracją. Tak, musimy sobie postawić cel. I co roku stawiamy sobie ten cel i co roku zbieramy środków więcej na te stypendia. Ale właśnie tu jest dalej to współdziałanie, czyli wiele osób zaangażowanych, które po prostu nam w tym pomagają. Mi pomagają, są ze mną, wymyślamy coraz nowsze inicjatywy. No i myślę, dzięki temu ta solidarność nie tylko w szkole, ale w całym powiecie jest też zauważalna przez nasze działania szkolne.
No jak najbardziej tak. Możecie być przykładem dla całej Polski, myślę. Ale też bardzo fajne w Pani opowieści było jedna rzecz to mowa o relacjach, że Pani też zna konkretne osoby, Pani nawiązuje z nimi relacje, to jest bardzo ciekawe, więc chętnie jeszcze o to zaraz podpytam, ale również o to takie stawianie sobie wspólnego celu. No przypomnę, że stypendia Świętego Mikołaja służą dzieciom wyjątkowo zdolnym, zaangażowanym z rodzin niezamożnych, więc cel jest, myślę, że piękny i ważny. I to jest niesamowite, że rzeczywiście zaczyna być w pewien sposób wspólnym celem całej lokalnej społeczności.
Tak. Ja myślę, że tutaj też dodam taką swoją prywatną może też historię, że dobrym wolontariuszem jest zawsze ta osoba, która jak gdyby troszeczkę może jak gdyby doświadczyła tej biedy w dzieciństwie. Ja jestem taką osobą, może nie biedy, ale pamiętam, jak moim rodzicom bardzo było ciężko. I teraz, jak mam możliwość dania siebie, swojej pracy, pomysłów osobom, które to stypendium mogą otrzymać, ja po prostu jak gdyby znajduję w sobie taką energię do działania, że to jest dla kogoś, dla nich. One mi dają tą energię do tej pracy dalszej. Dla mnie to jest ogromna radość, jak pieniądze wpływają na subkonto szkoły. W pewnym momencie jak otrzymuję od Was telefon, że jakieś pieniądze znalazły się dla naszych stypendystów. I zaraz mam takie poczucie, super, nie będzie takiego dziecka, które złoży wniosek stypendialny, a szkoła nie będzie miała środków finansowych. To jest takie też poczucie bezpieczeństwa, że możemy pomóc wszystkim, którzy tej pomocy, mówię to o naszych uczniach, którzy tej pomocy potrzebują w tym okresie jak gdyby składania wniosków stypendialnych. A drugie, co mi się bardzo podoba w tym programie, to, że faktycznie oceniamy tych uczniów, tych stypendystów pod względem zaangażowania społecznego, olimpiad, konkursów, ale wspaniałe jest to, że przez cały rok angażują się swoją pracą, dają siebie, energię, żeby coś jeszcze zrobić, bo w przyszłym roku może oni nie będą, bo są absolwentami, kończą, ale ktoś będzie miał szansę na to stypendium.
No tak, czyli to koło w pewien sposób się zamyka i właśnie koło pomagania sobie nawzajem, a uczniowie mogą się czuć bezpiecznie, bo nie zostaną zostawieni pomimo trudnej sytuacji finansowej.
Tak, myślę, że tak, to tak, ja zawsze, moją taką dewizą życiową jest zawsze i to będę zawsze powtarzać. Pamiętaj, dobro rozdane powraca. To jest piękna dewiza i jeżeli ktoś ma ją codziennie z tyłu głowy, to myślę, że też taki codzienny dzień jest inny, lepszy. No, ta wrażliwość na to pomaganie myślę, że jest takim też kołem napędowym codziennego życia, takiej pracy, zadowolenia przede wszystkim z pracy.
No jak najbardziej, znam to uczucie.
No właśnie.
Ale też, no tak, też jestem bardzo dużą fanką programu Stypendia Świętego Mikołaja, bo rzeczywiście on też pozwala pomagać osobom blisko, prawda? Znaczy w wielu szkołach istnieją koła wolontariatu i to jest wspaniale, ale to też daje tę szansę, że ta pomoc też jakby zostaje tu w tej społeczności. Właśnie pomagamy.
Tak, że to jest to współdziałanie cały czas się sprowadza do tej solidarności, do tego wspólnego jak gdyby znaczenia.
Super, bardzo fajnie. A proszę powiedzieć, bo to właśnie nie jest prosta sprawa też szukać tych lokalnych partnerów. Jaki jest wasz sekret? Jak to robicie?
Szkoła, zespół szkół współpracuje z pracodawcami, ponieważ uczniowie technikum odbywają praktyki zawodowe. Szkoła branżowa pierwszego stopnia to są młodociani pracownicy, którzy mają też zajęcia praktyczne u pracodawców. Współpracuje szkoła z tymi pracodawcami, więc też jak gdyby znamy tych pracodawców i opowiadamy o tym programie stypendialnym, że jeżeli ich finanse pozwalają, to żeby nas wsparli w minimalnej kwocie. Nie żądamy oczywiście jakichś nie wiadomo dużych kwot. Dla nas naprawdę ważna jest, czy to jest 50, czy 100 zł, czy 200 zł, ale przez cały rok jak się to zbiera i jest tych firm więcej, to też ta pula jest większa, a nie obciąża jak gdyby tej kwoty finansowej pracodawców. Pamiętam w pierwszym roku funkcjonowania programu stypendialnego zwróciliśmy się z taką prośbą, ale też nie mieli świadomości, bo wpłacenie właśnie takiej kwoty 50 czy 100 dla nich było takim, oni mówią, to wstyd, Pani Aniu, to wstyd płacić takie pieniądze. I ja mówię, dla nas jest to ogromna pomoc, proszę wpłacić 50-100 zł. Od tego się zaczęło tak naprawdę. Później było 200 i kolejne. To nie są jakieś ogromne kwoty. My tych dużych kwot nie żądamy, dlatego że wiemy, jak ogrom potrzeb jest w całym powiecie lubaczowskim. To nie jest tylko nasz program stypendialny. Są inne szkoły, inne akcje wolontariackie, charytatywne, więc też nie żądamy. To jest pierwsze.
Organizujemy też w szkole ZS-owy bazarek, czyli to jest taka zbiórka publiczna, pod waszym oczywiście tutaj szyldem, gdzie jest też tak naprawdę od września zbieramy różne przedmioty nieużyteczne, rzeczy, ubrania, zabawki, książki. To jest wszystko. Tak naprawdę obcy ludzie niezwiązani ze szkołą przynoszą nam z całego powiatu rzeczy, gromadzimy to, a na przełomie listopada i grudnia robimy ZS-owy tutaj bazarek. Tutaj jest koordynatorką tego ZS-owego bazarku pani Agnieszka Wojciechowska, która wiele lat była w Norwegii, zaczerpnęła ten pomysł.
No jasne, właśnie moda na ten drugi obieg i dawanie drugiego życia rzeczom, nie?
Tak, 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 właśnie o to chodzi, więc tutaj akurat się wprowadziło.
To jest super.
No w tym roku jesteśmy właśnie na świeżo, można powiedzieć, po bazarku. W tamtym roku było to 6600, w tym roku 7200. Zrobiliśmy też akcję całkiem przypadkiem, bo jak bazarek, to i dużo pluszaków, dużo misiów przepięknych, niektóre z metką. A okazało się, że 25 listopada jest Dzień Pluszowego Misia, więc to była taka inspiracja dla nas.
Misia, tak.
Robimy akcję Dzień Pluszowego Misia. Dochód piękny, 1170 zł, więc to. Teraz nauczycielki przedmiotów geodezyjno-budowlanych robią kiermasz ciast świątecznych.
Mhm.
To też tutaj i z ozdobami świątecznymi. No też tą nagrodę, którą od Państwa dostajemy w szkole, jest uczniowska firma Egrosik,
A, i proszę powiedzieć, jak to działa.
która powstała, no właśnie ona powstała w ramach już wiele lat temu, myślę chyba, że tu śmiało mogę powiedzieć, że to już jest 5 lat, w ramach projektu Bank Ambitnej Młodzieży Fundacji BZ Bank Zachodni, BZWBK chyba, jeżeli dobrze pamiętam, pod nazwą właśnie Uczniowska Firma Egrosik. I na czym ten projekt polegał? Uczniowie mieli do dyspozycji tylko jedno pomieszczenie, gdzie mieli sobie wyremontować, wymalować, mieli 10 tysięcy na zakup sprzętu, czyli drukarka, kserokopiarka, bindownica, komputer, no i oczywiście na początek zakup materiałów biurowych. No i z racji tego, że jesteśmy dużą szkołą, uczniowie nie muszą biegać do rynku miasta, gdzie jest około kilometra, tylko na miejscu mogą sobie wykonać różne i pracują w tym wolontariacko pracują uczniowie technikum ekonomicznego. No to jest też ważne. No i nasze Stowarzyszenie Rozwoju Zespołu Szkół imienia Generała Józefa Kustronia, gdzie tak naprawdę zrzeszeni są wszyscy praktycznie nauczyciele, pracownicy administracji, obsługi, ponad 70 osób, gdzie płacą roczną składkę 60 zł.
Więc tak naprawdę no też ktoś by powiedział, dlaczego ja się mam dzielić tutaj swoimi środkami finansowymi, ale też są wpłacane, też dają swój, jak gdyby taką cegiełkę do tych programów stypendialnych. Więc ciągle będę to tutaj powtarzać, takie właśnie to współdziałanie jest ważne. Mimo że ktoś tego nie zauważa, ale ja to po prostu jak gdyby od serca czuję i zawsze powtarzam, nigdy sama niczego się, samemu się nigdy nie osiągnie. To tylko i wyłącznie dobra współpraca, dobre relacje, taka koleżeńskość, otwartość i przede wszystkim szczerość. Szczerze opowiadać o tym, na co te środki finansowe są przeznaczone.
No właśnie, to Pani Aniu. W tym roku 28 stypendystów.
<laughs>
Czy Pani może tak pokrótce powiedzieć, jak uczniowie planują, albo zeszłoroczni może stypendyści, jak oni tą pomoc wykorzystują, tak w kilku zdaniach?
Właśnie przy ocenianiu mam to szczęście też być, myślę, że może szczęście i nieszczęście, tak, bo nieraz się czyta naprawdę te wnioski uczniów, o których znamy te dzieci i uczniów, ale nie mamy wiedzy na temat ich sytuacji domowej. I są naprawdę, mimo że dziecko wesołe, energiczne, ale są też sytuacje trudne domowe, są też dramaty rodzinne, jest choroba, choroba nowotworowa, no różne co są dzieci. To jak oceniamy te wnioski, to nieraz nam się też łezka zakręci wokół, ale ja mówię, że no właśnie od wielu lat mamy to szczęście, że zawsze tych środków finansowych nam starcza dla tych dzieci, które te wnioski mają złożone, które się nie kwalifikują, bo nie spełniają jakiegoś kryteria, no to wiadomo, że są odrzucone, bo taki jest regulamin. Trzymamy się tych regulaminów, staramy się też sprawdzić tą dochodowość, to zaangażowanie. Ale no też tutaj jesteśmy taką małą miejscowością, znaczy małą, nie małą, ale wiadomo, że w środowisku się znamy, więc no nie wykorzystują jak gdyby, jeżeli angażuje się wolontariacko i ma szansę, to składa ten wniosek, a jeżeli wie, na przykład, bo mamy dzieci, które bardzo dużo też są w wolontariatach, w Caritasie, w jakichś stowarzyszeniach Strzelcy, ale dochód przekracza, to to dziecko nie złoży, bo uważa, że no nie chce komuś zabierać tych pieniążków. Więc no taki pogląd, że ma się takie poczucie bezpieczeństwa, że mamy te środki finansowe, to jest coś wspaniałego. Dlatego nie ustajemy w naszych działaniach <laughs> i wymyślamy coraz to nowsze akcje. No też dobrą inspiracją są Państwo, którą wy prowadzicie, dlatego że od chyba 3 czy 4 lat prowadzimy też akcję Niezapominajka. 15 maja jest Święto Polski Niezapominajki i wysyłamy do firm naszych darczyńców, ale zawsze z jakimś takim gadżetem, drobnym upominkiem, że my o Was pamiętamy, nie zapomnimy, ale Wy o nas pamiętajcie. Wysyłamy komunikat do rodziców, nauczycieli, przypominamy o tym 1,5% podatku. To jest tak naprawdę idzie na fundację, ale Wy to później przekazujecie. Więc no, ten przekaz informacji o tych stypendiach musi być jednak, musi istnieć, trzeba o tym pamiętać, trzeba to poruszać przy rozmowach. No i ja już mówię, że to jest chyba takie skrzywienie też zawodowe tego koordynatora, <laughs> że jak się gdzieś spotka osobę, o ma firmę, o super, to może byś wsparł te stypendia <laughs> w naszej szkole. Więc to też jest takie fajne w tym wszystkim. No mogę powiedzieć, że to się to wsiąkło, jak gąbka, można powiedzieć, że się nasiąkło tym niesieniem tej pomocy. A to zdobycie tych środków finansowych jest energią na następny rok. To jest nieopisana radość, energia do działania na kolejne miesiące.
Mhm. No tak, szczególnie jak można tym 28 młodym osobom pomóc rozwijać skrzydła, rzeczywiście.
Pomóc. Tak, a jeszcze tutaj na co wydają? Głównie są to jednak w dalszym ciągu laptopy, komputery albo jakieś drukarki, ale jest też odzież sportowa, sprzęt sportowy, szkoły muzyczne, prawo jazdy, bo nie stać, ale dużo też osób opłaca po prostu dojazdy do szkoły, bilety miesięczne czy internet.
Mhm. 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 Mhm.
Wydaje się, w dzisiejszych czasach nie są to duże kwoty, ale jednak mimo wszystko jest wiele dzieci jeszcze, które potrzebuje takich zwykłych przyziemskich, czyli ubranie, dojazd do szkoły, żeby zdobyć edukację i zapłacenie internetu, który dzisiaj jest tak naprawdę no, podstawowym źródłem dla nich wiedzy, tak?
Mhm. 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 Mhm.
Bo nie wyobrażają sobie, żeby nie mieć dostępu do internetu.
Tak.
Więc jest jeszcze spora grupa dzieci, które jednak te takie podstawowe
Mhm.
do załatwienia sprawy są właśnie we ich wnioskach.
Tak. No według badań 522 tysiące dzieci w Polsce wychowuje się w skrajnym ubóstwie, czyli brakuje właśnie nawet często na wyżywienie. To jest duża liczba.
No właśnie, mimo że tutaj wiele osób uważa, że dzisiaj już nie ma ubóstwa, że nie ma, ale to ja zapraszam do przeczytania wniosków stypendialnych <laughs> takie osoby, gdzie dzieci mają możliwość przelania swojego może nie smutku, bo one to nie smucą się w jakiś taki sposób, tylko że po prostu pokazują.
Mhm. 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 Fotografia tej sytuacji, tak.
Tak, tak, więc tutaj jaka komisja stypendialna jest szczęśliwa, że możemy im pomóc, bo mamy te pieniążki.
Mhm.
W tych przyziemskim, takim naprawdę rozwoju dziecka, można powiedzieć.
Tak, tak, tak. A Pani Aniu jeszcze, bo Wasza szkoła słynie z też wspaniałej formy budowania właśnie relacji z przedsiębiorcami, darczyńcami. W jaki sposób tą relację podtrzymujecie? Była mowa o święcie Niezapominajki, ale organizujecie też raz do roku wspaniałą galę przedsiębiorczości.
Tak.
Co to za wydarzenie?
Tak. Gala Przedsiębiorczości zrodziła się, pomysł zrodził się 5 lat temu, bo w tym roku właśnie 12 grudnia była już piąta odsłona tej gali. Wcześniej, przez wcześniejsze 3 lata, takie stypendia przyznawaliśmy w Dniu Edukacji Narodowej, ale nie było darczyńców, byli stypendyści. Gdzie tych darczyńców umieścić, jak ich docenić, w jaki sposób pokazać. No i 5 lat temu, a zwłaszcza, że akurat w tygodniu organizowanej gali był Tydzień Przedsiębiorczości. No i bo to było w listopadzie. Dzisiejsza data jest 12 grudnia, jest taką wyjątkową, że w tym akurat w grudniu, ale przeważnie było to w listopadzie. I wtedy zapraszamy właśnie tych wszystkich darczyńców. To są przedstawiciele firm, <clears throat> instytucji, fundacji, stowarzyszeń, wszystkie osoby, które wspierają ten program stypendialny, ale też na przykład firma uczniowska Egrosik, też są nasi przedstawiciele, którzy pracują. Więc no, staramy się zauważyć wszystkich. No, nie możemy wręczyć też podziękowań wszystkim naszym osobom, które są w stowarzyszeniu, i nauczycielom, i pracownikom, bo też jest tutaj ich garstka, ale zawsze na gali dziękujemy, doceniamy, wymieniamy też wszystkie akcje, że nie udałoby się ta działalność bez uczniów, nauczycieli. No i ci darczyńcy przychodzą chętnie, bo po gali jest zawsze czas na spotkanie, na wspólne wymiany doświadczeń, porozmawianie, pokazania różnych pomysłów. I dla nich też jest taka, no też jest im ciężko wyrwać się od tych obowiązków ich takich zawodowych, ale robimy to też z takim troszeczkę wyprzedzeniem miesięcznym, żeby mogli sobie też zorganizować ten czas. No ale też nie jest tak, że są wszyscy obecni, ale w minimalny sposób jak gdyby staramy się ich pokazać. Wręczamy im wtedy takie skromne podziękowania, jakiś to jest drobiazg, upominek, robimy pamiątkowe zdjęcie, wysyłamy artykuły. Są z nami od wielu lat nasze lubaczowskie media, Lubaczów z Lubaczowa, gdzie udostępniają nam artykuły naszych akcji, właśnie Gali Przedsiębiorczości. I to pokazanie ich wszystkich razem, tak solidarnie, właśnie na tych zdjęciach. Dajemy też artykuły na naszą stronę internetową szkoły.
To, co możemy, żeby ich pokazać, tą naszą wdzięczność, żeby oni się czuli docenieni, dowartościowani, że bez nich by się nie udało. No też przez to, że właśnie tych zbiórek jednak jest dużo na terenie powiatu lubaczowskiego, też niektórzy darczyńcy też od nam jak gdyby muszą wybierać, ale ja rozumiem też tę sytuację, bo uważam, że życie czy zdrowie ludzkie jest rzeczą najważniejszą.
Muszą wybierać.
Więc cenię sobie też ich szczerość, że na przykład w tamtym roku nam pomogli, w tym roku inni pomagają, ale zawsze są naszymi jak gdyby przyjacielami szkoły, naszymi darczyńcami, nie zapominamy o nich, więc mamy na stronie internetowej utworzoną też zakładkę darczyńcy danego roku, więc też logotyp, jakaś krótka historia. Jeżeli możemy na przykład, czy robimy jakieś podziękowania, to na przykład podziękowania przygotowuje nam zawsze warsztaty terapii zajęciowej w Oleszycach, prowadzone przez Stowarzyszenie dla Osób Niepełnosprawnych Razem, więc też, że u nich zamawiamy te podziękowania, to też ich wspieramy, czyli dalej to dobro raz dane powraca, tak? Czyli jak gdyby dalej to koło się kręci. Ktoś nam daje, ale my też chcemy dać od siebie.
No niesamowita sprawa i też jestem zachwycona i wzruszona, że jedna rzecz pomaganie, a druga rzecz te relacje, które się w trakcie tego wspólnego pomagania budują, a w dzisiejszych czasach, czasach naznaczonych samotnością, myślę, że jest to ogromna wartość zarówno i dla uczniów, jak i dla osób dorosłych, więc no podziwiam Was.
Tak. Tak. Zastanawiam się właśnie, bo tak obecnie, no myślę, że mam bardzo dużo znajomych, dużo kontaktów w takich firmach. No staram się zawsze być osobą taką otwartą, szczerą. Zresztą ja lubię bardzo ludzi, lubię nowe <laughs> znajomości. Cieszę się też z tego, że jeżeli mogę komuś pomóc, ktoś się zwróci do mnie tą pomocą, to ja naprawdę pomogę. Jeżeli wiem o tym, że ktoś potrzebuje pomocy i ktoś prosi o tą pomoc, staram się pomagać. Nie wiem, czy jakaś była taka sytuacja w moim życiu, że komuś nie udało się pomóc, bo jeżeli ja nie potrafię, to szukam kontaktów, która ta osoba może pomóc. To są różne sytuacje, ja mówię ogólnie o pomaganiu, o takiej właśnie solidarności, ale ja myślę, że tutaj po prostu każda osoba, która ma w sobie jakąś taką cząstkę takiego wolontariusza. Pani wie, o czym ja mówię, Pani Tosiu, bo tak, bo ja zawsze powtarzam, że pracownicy fundacji to są takie elfy Świętego Mikołaja, które ciągle pomagają, ale też inspirują i dają energię do działania.
Nawet jak coś wydaje się, że już jest takiego, no nie możemy, no jak to zrobić, żeby to było wszyscy zadowoleni, żeby było to dobrze, to telefon do fundacji i oczywiście już jest rozwiązanie. I właśnie tu jest w tym wszystkim fajne, że trzeba pamiętać, że wokół nas jest wiele osób, które chcą, tylko one muszą o tym wiedzieć.
Tak, ja absolutnie się z Panią zgadzam. To czasami tak jest, prawda, że niektóre osoby nawet czekają na to, żeby znaleźć sobie przestrzeń, żeby to coś dobrego zrobić.
Tak.
Więc no właśnie.
Czyli nie narzekać, nie, tylko działać, nie szukać w sobie jakiegoś, bo tutaj też trzeba jak gdyby troszeczkę oddzielić swoje życie też takie prywatne jest ważne, moje dzieci, mój mąż, tak, moja rodzina, jestem dla nich i ona jest zawsze i będzie zawsze najważniejsza, ale tu mam też dzieci.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tu mam też dzieci i tu się też chcę im pomagać.
Mhm.
Tu są koleżanki i koledzy, z którymi też się chce pracować w zespole pracować, tak.
Współdziałać. Mhm.
I tu jest zawsze też tak, ja zawsze powtarzam, że, bo ja mieszkam w innej miejscowości, ale na Kościuszki.
Mhm.
Szkoła jest na Kościuszki. I ja zawsze powtarzam, że ja jadę z jednego domu, z Kościuszki 3 na Kościuszki 161.
<laughs>
<laughs> Czyli to też chyba taka historia, że ktoś mnie tu chyba skierował do tego miejsca, żebym mogła się też rozwijać, no i poznawać takie fundacje jak wy, żeby coś wspólnie robić dla innych.
O, super. No. Mhm. Mhm. To niesamowite i też myślę, że bardzo ważna też jest Pani rola jako takiego lidera, koordynatora, takiego trochę spiritus movens zmiany w szkole, który właśnie powoduje, że taka kula zaczyna się kręcić i ludzie zaczynają dołączać do tego mechanizmu pomagania i to jest wspaniała sprawa.
Tak, u nas w szkole mogę śmiało powiedzieć, że jest dużo dobrych osób, które chcą bezinteresownie siać tą pomoc, których mówiłam, że może na co dzień nie widać, gdzieś tam nie są zaangażowane, ale jak jest jakaś organizacja, coś działamy, to działamy to wspólnie. Nigdy nie jesteśmy w stanie, jedna osoba nie jest w stanie zorganizować, tak jak u nas, ani ZOTOS-owego bazarku, ani Dnia Pluszowego Misia, ani Dzień Niezapominajki, a Gali Przedsiębiorczości to jest wiele osób po prostu zaangażowanych w pomoc. To jest część artystyczna, to jest dekoracja, to są podziękowania, dyplomy, bony stypendialne. Tego jest ogrom pracy i nie jesteśmy w stanie zrobić tego w pojedynkę, więc tym bardziej tutaj Zawsze, jeżeli ta osoba ma tą taką w sobie ten, myślę, tą wolontarystyczną taką pracę, takiego społecznika. Trzeba być chyba tym społecznikiem, bo wiadomo, że jesteśmy też pracownikami, wiadomo, że wykonujemy też inne obowiązki w pracy, ale te dodatkowe, jak gdyby działania, to są takie też inspirujące nas do poznawania nowych osób, firm, ludzi. One inspirują.
Super, wspaniale. Wielkie gratulacje. I na koniec chciałam powiedzieć, że Fundacja Świętego Mikołaja od 2010 roku prowadzi program Stypendia Świętego Mikołaja. Każdego dnia służy pomocą szkołom, które chcą poprzez stypendia wspierać swoich zdolnych uczniów, a środki finansowe zebrane lokalnie, o których Pani Ania opowiadała, są mnożone przez fundację, dzięki czemu fundusz stypendialny w szkole rośnie. Zapraszamy do współpracy.
Ja może jeszcze na koniec dodam, że zachęcam wszystkie szkoły, które jeszcze nie spróbowały z Fundacją Świętego Mikołaja, aby dołączyły, żeby wysłały formularz zgłoszeniowy i zaczęły działać, bo każda szkoła w Polsce naprawdę dużo zbiórek publicznych robi na terenie szkoły, które właśnie można wykorzystać na programy stypendialne. Więc zachęcam wszystkie szkoły, żeby złapały tego bakcyla, żeby miały w sobie tą energię do pomagania w stypendiach Fundacji Świętego Mikołaja. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.